Tego się tu w życiu nie spodziewałem. Sprawdźmy, ile uda się zarobić z Sainsbury'ego i Argosa. Oczywiście skaner do łapy, jakby nie było zasięgu w środku. Tego się tu w życiu nie spodziewałem. Przeceniony Elite Trainer Box i to jeszcze stary model, no nie wierzę. Sprawdźmy cenę na Amazonie. Uuu, siedemdziesiąt osiem cena sprzedaży, cena zakupu czternaście funtów, co daje nam czterdzieści sześć funtów profitu na jednej sztuce. Są dwie sztuki, także już dziewięć dyszek. Tu kolejna rzecz, też ją sprawdzimy, kojarzę tą firmę. Po ile się sprzedaje? dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt pięć. Co prawda mało sprzedaży w miesiącu, ale przy sześciu funtach prawie dycha zarobku na tej jednej rzeczy. No, kilku sprzedawców jest, ale to nic, najwyżej trochę zniżymy cenę. A teraz pokażę Ci, jak w najbliższych dniach możesz zarobić kilka stów. W najbliższych dniach wychodzi ostatni set z serii jeden pięć jeden Scarlet and Violet i on już się sprzedaje po sto sześćdziesiąt funtów na eBayu, jeszcze w przedsprzedaży, sam zobacz. Online ma być dostępnych dwa tysiące sztuk, a w sklepach ma być około sześć tysięcy. Jeżeli mieszkasz w okolicach Londynu i masz tam kilka Costco, to radzę sprawdzić, kiedy jest dokładna data premiery, bo jeżeli uda Ci się kupić na przykład trzy, bo tyle będzie dostępne na osobę, no to zarobisz trzy stówy.